Gdy jedziemy do Niemiec, na przykład do Berlina, zazwyczaj powiemy Ich fahre nach Berlin. Jak jednak trafnie zauważyła jedna z moich subskrybentek na Instagramie, czasami Niemcy powiedzą Ich fahre bis Berlin. Dlaczego używają słowa bis? Co to słowo właściwie znaczy? No i kiedy powinniśmy go używać? No i dlaczego słyszymy czasami samo bis, jak w wyrażeniu bis morgen, do jutra, a czasami bis zu, jak w wyrażeniu ich bleibe bis zum Abend, czyli zostanę do wieczora? Na wszystkie te pytania poznacie odpowiedzi w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Słówka bis użyjemy w znaczeniu do, czy też aż do, gdy chcemy powiedzieć, do jakiego momentu w czasie coś ma się wydarzyć. Ich muss bis Dienstag die Entscheidung treffen, czyli muszę do wtorku tę decyzję podjąć. Ich muss bis Dienstag die Entscheidung treffen. A gdy wyjeżdżamy na urlop i polujemy na last minute, możemy powiedzieć Lass uns bis nächste Woche warten, czyli poczekajmy do przyszłego tygodnia. Lass uns bis nächste Woche warten. A gdy od godziny czekamy na telefon, a ta osoba wciąż do nas nie dzwoni, powiemy Er hat bis jetzt nicht angerufen, czyli on do teraz nie zadzwonił. Er hat bis jetzt nicht angerufen. Z kolei na pytanie, ile potrwa naprawa samochodu, mechanik może odpowiedzieć nam 2 bis 3 Stunden, czyli 2 do 3 godzin. 2 bis 3 Stunden. Bis użyjemy również, gdybyśmy chcieli komuś zagrozić, że policzymy do 3, a następnie wydarzy się coś straszliwego. Na przykład ich zähle bis drei. Policzę do 3. Ich zähle bis drei. W takim czasowym sensie bis użyjemy, żegnając się z koleżanką albo z kolegą w takich potocznych wyrażeniach jak bis morgen, do jutra, bis morgen, bis bald, do zobaczenia wkrótce, bis bald, czy też bis später, do zobaczenia później, bis später. Bis usłyszymy też w wyrażeniu bis wann, czyli do kiedy. Na przykład rezerwując w Niemczech hotel, możemy usłyszeć pytanie bis wann möchten Sie bleiben? Do kiedy chcieliby Państwo zostać? Bis wann möchten Sie bleiben? Bis użyjemy również w wyrażeniu von bis, czyli od do. Wyrażenia tego użyjemy na przykład, żeby powiedzieć, od której do której godziny pracujemy. Na przykład ich arbeite von 8 bis 4, czyli pracuję od 8 do 4.
Ich arbeite von 8 bis 4. Wyrażenia von bis użyjemy również, żeby określić, w jakich dniach otwarty jest sklep. Na przykład Der Laden ist von Montag bis Freitag geöffnet, czyli ten sklep jest od poniedziałku do piątku otwarty. Der Laden ist von Montag bis Freitag geöffnet. Słówka bis używamy jednak nie tylko kiedy mówimy o czasie. Jeśli więc chcielibyście poznać dodatkowe znaczenia tego słowa i to nagranie jest dla Was przydatne, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie je znajomym, a my lecimy dalej. Bis używamy również z miejscami do tego, żeby powiedzieć, że dojdziemy czy też dojedziemy aż do jakiegoś miejsca. Na przykład wyobraźcie sobie, że jedziecie do Hamburga. Żeby określić finalny cel waszej podróży, czyli Hamburg, użyjemy przyimka nach i powiemy ich fahre nach Hamburg. Jadę do Hamburga. Ich fahre nach Hamburg. Wyobraźmy sobie jednak, że do Hamburga jedziecie przez Berlin i aż do Berlina będziecie jechali samochodem, a potem pociągiem. I w takim znaczeniu, czyli aż do jakiegoś punktu na trasie, użyjemy bis i powiemy bis Berlin fahre ich mit dem Auto und dann mit dem Zug, czyli aż do Berlina jadę samochodem, a potem pociągiem. Bis Berlin fahre ich mit dem Auto und dann mit dem Zug. A teraz wyobraźcie sobie, że chcecie wsiąść do autobusu, nie macie jednak pewności, czy ten autobus dojedzie aż do dworca. W takiej sytuacji znów przyda Wam się słowo bis, żeby zapytać fährt dieser Bus bis zum Bahnhof, czyli czy ten autobus dojedzie aż do dworca. Fährt dieser Bus bis zum Bahnhof? I tutaj dochodzimy do kluczowego pytania. Będąc w Niemczech niechybnie usłyszycie bis w takich połączeniach jak bis zu oraz bis in. Dlaczego? Dlaczego Niemcy używają czasami samego bis, mówiąc ich fahre bis Berlin, czyli dojadę aż do Berlina, a innym razem używają bis zu, mówiąc ich gehe zu Fuß bis zum Bahnhof, czyli pójdę na piechotę aż do dworca. Ich gehe zu Fuß bis zum Bahnhof. A czasami użyją nawet bis in, mówiąc ich kann dich bis in die Stadt fahren, czyli mogę cię aż do miasta podwieźć. Ich kann dich bis in die Stadt fahren. Odpowiedź na to pytanie jest prostsza, niż mogłoby się wydawać. Jeśli po bis mamy słowo, w przypadku którego pomija się rodzajnik, jak na przykład morgen, czyli jutro, czy też Berlin, czyli Berlin, wówczas używamy samego bis i mówimy Bis morgen, do jutra, albo bis Berlin, czyli aż do Berlina. Natomiast jeśli po bis mamy rzeczownik, w przypadku którego rodzajników się nie pomija, jak der Bahnhof, czyli dworzec, albo die Stadt, czyli miasto, wówczas użyjemy albo bis zu, albo bis in. A kiedy używać którego? No, to zależy od słowa, bo na przykład kiedy jedziemy na dworzec, jedziemy po niemiecku zazwyczaj zum Bahnhof. Żeby więc powiedzieć, że dojedziemy aż do dworca, powiemy ich fahre bis zum Bahnhof. Dojadę aż do dworca. Ich fahre bis zum Bahnhof. Z kolei, żeby powiedzieć, że jedziemy do miasta, powiemy, że jedziemy in die Stadt. Gdybyśmy więc chcieli powiedzieć, że dojedziemy aż do miasta, powiemy ich fahre bis in die Stadt. Dojadę aż do miasta. Ich fahre bis in die Stadt. Do ogarnięcia, prawda? A gdybyście chcieli więcej takich właśnie jasnych wyjaśnień gramatyki i chcielibyście nauczyć się jak najszybciej mówić po niemiecku i z łatwością rozumieć ten język, sprawdźcie koniecznie mój kurs niemiecki w 6 miesięcy. Jest to ponoć najskuteczniejszy kurs niemieckiego na rynku. Tak przynajmniej mówią moi kursanci. Zresztą nie wierzcie mi na słowo, tylko sprawdźcie sami. Przez 14 dni możecie testować cały kurs bez ryzyka i albo absolutnie się Wam spodoba, albo dostaniecie zwrot środków. Link do niemieckiego w 6 miesięcy znajdziecie w opisie pod tym nagraniem. A teraz, kochani, ponieważ to praktyka czyni mistrza, pora na zadanie dla Was. Uzupełnijcie następujące zdanie. Zostanę do stycznia, czyli ich bleibe Januar. Zostanę do stycznia. Ich bleibe Januar. Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj więc naszej aplikacji Język w 15 minut. To jedyna aplikacja na rynku, w której znajdziesz krótkie, praktyczne lekcje z prawdziwym nauczycielem. Poznasz przydatne zwroty, osłuchasz się z językiem niemieckim, nauczysz się mówić i zapamiętasz z łatwością dzięki inteligentnemu systemowi powtórek. Wejdź teraz na stronę językw15minut.pl i spróbuj naszych darmowych lekcji. Der Mensch schlägt die Zeit so lange tot, bis sie sich revanchiert. Człowiek zabija czas tak długo, aż ten się zrewanżuje.